Cześć, tutaj kolejny odcinek, w sumie nie odcinek, bardziej prezentacja kolejnych skryptów, które zrobiłem w tym Mercedesie. No oczywiście bohater to moja klasa, którą myślę, że znają wszyscy, co, co, co są na moim forum. Myślę, że większość zna. A tyczyć się to dzisiaj będzie zmianie biegów, skrzyni biegów i wszystko o tym związane. No więc tak, widzicie liczniki, widzicie liczniki, na środku jest ekran. Ekran jest na razie wyłączony, wiem, że tekstura jest spieprzona, ale to się naprawi. To jest przecież pięć minut roboty. To jakieś dużo, dużo roboty nie trzeba w tym. No ale mniejsza o to. Start. Przechodzi mi w tryb yy, odpalenia samochodu. No, odpalam samochód. Ekran mi się zapala, pokazuje mi się menu z biegami. I teraz daję hamulec do pełna, wciskam Z. Przechodzi mi w neutral, control i jestem na drive. Cały czas trzymam hamulec, bo niektórzy o tym mogą zapomnieć. Yy, I teraz nadal trzymam hamulec i przytrzymuję shift i przechodzę między tymi biegami, prawda? Shift, control, takie sterowanie. No i ok. No i ruszamy. Przy okazji pokazuję, jak działa ten skrypt na... Znaczy nie skrypt, tylko skrzynię biegów na wykresach. Niektórzy właśnie mieli wątpliwości, jak to zrobić. Znaczy jak to działa bardziej, jak to wygląda, no to pokazuję przy okazji. Według mnie to jest lepsze rozwiązanie, jeśli coś jest zaimplementowane w Carini, prosto w grze, no to czemu tego nie wykorzystać, tylko jakieś skrypty się pchać. No i tak to wygląda. No, zmiana biegów jest... no, mogłaby być lepsza, ale to już nie, niestety się no, nic nie da z tym zrobić, no, za bardzo szarpie. By musiał być mniejszą, musiałby mieć mniejszą moc trochę. Wtedy może by się coś z, z tym zrobiło. Ale na razie źle nie jest. No i nie wiem, czy już zwróciliście uwagę na ten ekran, jak się biegi zmieniają. Jak nie, to zwróćcie uwagę. Zobaczcie, jest teraz D pięć, D trzy, D cztery, D siedem. Cał-, od, od początku się zmieniają te biegi, no będzie za chwilę ta prosta, to pokażę wam. Um, wszystkich dofów, które, bo każdy bieg jest osobnym dofem, prawda? Wszystkich dofów jest osiemnaście, więc jedynka, dwójka, trójka, czwórka, piątka i szóstka będzie, ale już się nie wyrobię, widzę. No, za chwilę wam pokażę. O, jest szósteczka, siódemeczkę wcześniej widzieliście.
O, jest siódemeczka. No i tak jest w trybie automatycznym, że pokazuje, pokazuje te D pięć, D trzy, D sześć. Tak jest, przełączam się X w tryb manualny i pokazuje mi same bez D, same biegi. I mogę se manualne zmienić. Se, sobie, jejku. Naucz się, Marcin, poprawnej wymowy. No i pokazuję yy, wszystkie biegi manualnie, mogę je sobie zmieniać, kiedy ja chcę. Muszę zaimplementować jeszcze to, żeby się przy maksymalnych obrotach tam sam zmieniał. Tak jak jest to w prawdziwym, w prawdziwym aucie, przepraszam. No i, no i to tyle. No, przełączam się w D, znowu pokazuję, sam zmienia biegi. Na wyższych obrotach tak miękko zmienia, bo jest sprzęgło tak ustawione trochę słabiej, ale, ale no chciałem po prostu, żeby to było tak ala komfort, taki ala typowy hydraulik jak w starych Mercedesach. Lubię taką skrzynię. Nie chciałem, żeby zbytnio szarpało, no musiałem tak zrobić. I teraz jedyne, co tu brakuje, no to dobra, niektórzy się przyczepią oczywiście tych klawiszy, których jeszcze nie są poprawione, ale to już mniejsza o to. Mm, chodzi mi tutaj bardziej o Bardziej mi chodzi o ten pryndel, ten, nie, drążek do zmiany biegów, czy jak to w ogóle to nazwać, nie wiadomo co to jest. To jest dopiero wycięte, widzicie, tego nie ma. Wyciąłem to, będę teraz to robił. Oskryptowywał, może się pochwalę, może nie, może to będzie w następnej części. A tak to, tak, tak to tyle, no. Jak macie jakieś pytania, piszcie, myślę, że odpowiem. Tak, myślę, że odpowiem. No i to tyle. Na razie.